Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was w najnowszym odcinku Świata Widzianego Okiem Kupca.
Okiem kupca.
Dziś pogadamy o tym, co czeka na konsultanta, ale i na, na, na przykład nowego kierownika, który wchodzi do obszaru zakupów. Pogadamy o trupach w szafie.
Dzień dobry, zastałem Jolkę?
Tak, powypadają nam dzisiaj, otwieramy tą szafę.
Zakupowe trupy w zakupowej szafie.
Co to, to, to tam może być?
Łukasz, pierwsze trupy w szafie. Co z Twojego doświadczenia wylatuje z szafy najczęściej?
Yy, wiesz co, chyba najczęściej to wypadają takie umowy, które zostały zawarte na czas nieokreślony,
piętnaście lat temu?
na warunkach, o których nikt nie wiedział, nikt nie słyszał, a i tak jest regularnie dokon- dokonywany zakup.
Mm. Albo już nawet nie pamiętamy tych umów, nie ma tych, którzy już te umowy podpisywali.
E...
One są takie evergreen, czyli się automatycznie przedłużają na kolejny okres. Do tych umów często mamy jeszcze kilka różnych załączników w przeciągu tego czasu, okresu podpisywanych,
Mhm.
Krzysiu, daj dwa złote.
zmieniających trochę te zapisy. I potem
No i to jest, to jest duży problem, bo często dojście do tego, kto jest właścicielem tej umowy, kto ją, kto ją podpisał, to nie ja, to nie jestem ja odpowiedzialny, to inny dział,
To nie ja byłam.
to ktoś tam inny kazał. Potem dochodzimy do osoby, która mówi, nie, absolutnie nie można tej, tej umowy wypowiadać, bo to zawsze tego dostawcę mieliśmy, on tutaj działał i ta umowa jest, musi funkcjonować, bo bez niej nie przeżyjemy.
ile,
Jesteśmy zgubieni.
Nie?
i ile jest tych aneksów, bo mamy sześć, a tak naprawdę mogą być jeszcze kolejne cztery, o których pojęcia nie mamy, że u czyjejś, w czyjejś szufladzie leżą, które są ważne i wiążące.
A jak się kontaktujemy z dostawcą, to się okazuje, że jeszcze cztery kolejne są, no, a, ale my nie mamy kopii.
Mm.
A teraz ksero, ksera, ksera, proszę.
<laughs> Ale mamy podpisane. Ja kiedyś miałem taką sytuację, pamiętam jak pojechałem do jednej fabryki naszej w Stanach, no i, i prezes tej fabryki no bardzo tam wyzywał i mówi tak, co to w ogóle jest za umowa? Co to jest za badziew? Kto to w ogóle wynegocjował? Kto to w ogóle podpisał takie coś?
Mhm.
No i ja tak mówię, no prezes to podpisał, twój jest podpis na ostatniej stronie. Nie może tak być, ktoś mi to podstawił, nie zgadzam się z tym w ogóle, to jest jakiś absurd, żebyśmy się na takie rzeczy zgadali.
Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować?
To czasami nawet, tak. No nie musi być jakaś bardzo stara, bo to była akurat w miarę świeża umowa, no nie? Ale no bywają takie sytuacje, gdzie mamy jakieś umowy, które mogą być już kompletnie nieadekwatne do tych zakupów, które teraz robimy, a były podpisane dawno, jest bałagan.
No i co kupiec tutaj powinien z tym trupem w szafie zrobić? No prze, przede wszystkim powinien nie, nie e, iść z trendem ogólnofirmowym, mówiąc to nie moje, to nie ja, tylko powinien to chwycić, że tak powiem, za przysłowiowe cojones. <laughs>
No, jakby zasada jest taka, że jak podpisujemy umowę z dostawcą, to warto, szczególnie kiedy macie dużą organizację, kiedy jest kilka jednostek biznesowych, kilka fabryk, to warto w umowie spisać tak zwaną hierarchię ważności, czyli kiedy podpisuję nową umowę, to wpisujemy na przykład, że wszystkie wcześniejsze umowy naszej firmy, naszej spółki i spółek afiliowanych są już unieważnione teraz tą jedną umową, więc od teraz to, to jest jedyna umowa, którą mamy. I to trochę pomaga wyczyścić sytuację z różnymi aneksami i z różnymi umowami w naszej firmie, które ktoś mógł gdzieś kiedyś podpisać. To jest pierwsza kwestia. A druga kwestia to również możemy pisać umowę klauzulę o hierarchii ważności dokumentów, czyli ta umowa jest najważniejsza
To moja jest mojsza niż twojsza.
i na drugim miejscu, gdyby były jakieś różnice, dopiero są załączniki do tej umowy, na trzecim miejscu dopiero jest zamówienie i ewentualne załączniki do zamówienia. No bo w sytuacji, w której dostawca Wam wysyła potwierdzenie złożonego zamówienia z jego O W S-ami, no to w porządku, ale mimo wszystko umowa nasza będzie nadrzędna i zapisy tej umowy będą jakby nadpisywały cokolwiek w tych O W S-ach dostawcy jest, bo mamy tą hierarchię opisaną.
No i zdecydowanie trzeba zadbać o to, żeby umowa nie była na czas nieokreślony, bo nie wiemy, co będzie za rok, nie wiemy, co będzie za dwa, ale jeżeli już ma ten czas nieokreślony, to przynajmniej, żeby był jasno określony termin wypowiedzenia tej umowy, żebyśmy, jeżeli już tego trupa w szafie kiedyś tam znajdziemy za kilka lat, mogli tą umowę wypowiedzieć.
Wiesz co, ja myślę, że tutaj też warto rozróżnić umowę i kontrakt, bo jeśli mówimy o umowie w rozumieniu, że ona się wiąże z jakimś zamówieniem, czyli kontraktem ilościowym lub terminowym, w związku z czym zobowiązaniem klienta do zakupu, no to wtedy niech ona ma ten określony swój czas.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeśli mówimy o umowie w rozumieniu warunki współpracy, terms and conditions, w których jest opisane, nie wiem, terminy płatności, terminy realizacji, kwestie rozliczenia jakości, jakości, reklamacji, ale nie ma zobowiązania klienta do zakupu, to według mnie ona nawet jeśli nie będzie, jeśli ona będzie miała automatyczne przedłużenie takiego evergreena, przedłuża się automatycznie co roku, to to nie jest jakiś problem, dlatego że jeśli ktoś w którymś momencie złoży zamówienie, to przynajmniej będziemy mieli te terms and conditions spisane.
Mhm. Mhm.
I jeszcze raz podkreślam, terms and conditions i kontrakt to są dwie różne rzeczy. Kontrakt to jest moje zobowiązanie do zakupu jakiegoś, a umowa po prostu może tylko świadczyć o, o warunkach, które mamy, nie? Także ja mam też takie doświadczenia.
Okej. Drugi trup z szafy, Jacek.
No, najpowszechniejszy trup z szafy to jak przychodzisz do nowej pracy, jesteś nowym kupcem, to dla sprzedawców to jest świetna okazja, żeby wszystkie stare kotlety, które gdzieś tam leżą i skiśnięte, były odkładane na później, teraz wrzucić tobie na biurko, powiedzieć właśnie to ustalaliśmy z, z twoim poprzednikiem czy poprzedniczką i już tylko w zasadzie brakowało tej kropki nad i podpisu i tego zamówienia. Ja pamiętam też taką sytuację, kiedyś przystępuję do negocjacji, rozpoczynam pracę w zakupach w nowej firmie i przystępuję do negocjacji z dostawcą, przygotowałem się do tych negocjacji z półtora miesiąca i pierwsze spotkanie z tym dostawcą mamy, a ten dostawca mówi w porządku, w porządku, ja przygotowany na negocjacje cenowe i w porządku, w porządku, z tym, że my tutaj mamy zamówienie, które Państwo złożyliście wiele miesięcy temu, a później stwierdziliście, że nie możecie tego zamówienia odebrać. Mamy na to umowę, mamy zamówienie i Przedłużaliśmy i przedłużaliśmy dostawę tego zamówienia na Państwa prośbę, ale teraz po prostu już nie będziemy tego przedłużać, proszę to odebrać. Mm. I chlas takiego dostałem, wiesz, blachę w czoło, bo kompletnie o tym nie wiedziałem. Przygotowywałem się na negocjacje cenowe, miałem benchmarki, porównanie ofert, tak jak to kupcy przygotowujemy się do negocjacji, a nagle chlas, wylatuje mi na, na dzień dobry jakiś kompletny trup.
No i co w takiej sytuacji można zrobić? No bo wiesz, no, no możesz, co, nie, nie odbierzesz tego, realizacji tego zamówienia, zatrzymasz, pójdziesz do sądu.
Jak mamy na Teamsach, to mówię, że mi się internet zepsuł. Halo?
<laughs> Nie słychać?
Halo?
Zasięg się kończy?
Przepraszam, strasznie szumi tutaj, jakąś kartką taką jeszcze możesz tutaj, strasznie szumi. Natomiast jak mamy, najlepiej co? No najlepiej grać na czas, powiedzieć, że chwileczkę, przepraszam bardzo, ale jak mm, pan tu nie stał, yy, ja muszę się z tym bliżej zapoznać.
Pan tu nie stał.
Pierwsze to widzę, bo też nie ma co udawać, tak? Jeśli po raz pierwszy coś takiego widzisz, nikt ci tego w firmie podczas wdrożenia nie powiedział, no bo też często tak jest, że to nie jest jakaś super istotna dla nas sprawa, to mówisz wprost dostawcy, przepraszam bardzo, ale ja po raz pierwszy to widzę, proszę mi dać chwilę czasu, żebym ja się z tym zapoznał i zorientował, co to jest. Ja w tym momencie nie jestem w stanie Państwu odpowiedzieć, bo być może są to jakieś stare kotlety, które właśnie odgrze- od, odgrzewacie. I ja w tym momencie tego nie jestem w stanie odebrać i potwierdzić, bo po prostu się po raz pierwszy z tym o tym dowiaduję teraz. No.
Kolejny, trzeci trup z szafy, często bardzo nieprzyjemnie pachnący, to jest sytuacja, w której okazuje się, że zakupy są wykonywane, ale nie przez kupca. Znaczy, kupcowi jest łatwiej, a to tam umywam ręce, ktoś za mnie to zrobi. I partner wewnętrzny okazuje się, że kupuje na przykład dużą ilość transportu w ogóle zupełnie poza zakupami, mhm. zupełnie bo, poza regułami, bez kontraktu, bez negocjacji. Na zasadzie on, on zawsze mi tutaj pasował, fajnie jeździ, na czas jest, więc z niego korzystamy. A kupiec mówi, no tak, no ja nie kupuję, no bo to nie jest w moim obszarze odpowiedzialności, ja się tym transportem nie zajmuję. I takie udawanie, że to nie jest mój temat, a jednocześnie mamy temat bardzo mocno do y, zaopiekowania, jeżeli chodzi o zakupy, jeżeli chodzi o koszty i oszczędności i duże pole do działania. A z drugiej strony mamy kupca, który niekoniecznie chce się tym zajmować, bo to dla niego będzie oznaczało więcej roboty, bo się będzie musiał czymś nowym zająć.
No jest, jest tak, że często to nasz partner wewnętrzny wybiera dostawcę, wybiera termin, wybiera specyfikację, wybiera cenę i ustala wszystko. Przykład transportu jest świetnym przykładem, no bo jeżeli my realizujemy wysyłki do naszych klientów, to niejednokrotnie sprzedaż załatwia transport i, i dogrywa ten temat, a potem tylko przekazuje do działu zakupów, złóżcie zamówienie na ten transport, który tutaj już załatwiłem, no nie? Ale to nie tylko sprzedaż, no bo przecież to, nie wiem, inżynierowie w utrzymaniu ruchu, którzy wybierają jakichś dostawców części.
Panie, wszyscy, jak jeden mąż.
Wszyscy, wszyscy, jak jeden mąż. Wszyscy dokładnie tak robią. No i wiesz, jeżeli ograniczasz się tylko do tego, że ty faktycznie przyjmujesz te e, i składasz zamówienie, przeklepujesz to zamówienie, przyjmujesz tych dostawców, te ceny, te ustalone warunki i tylko przeklepujesz zamówienie, no to mówmy się, to jest po prostu mega uwłaczające godności kupca, żeby się Czymś takim, do czegoś takiego tylko ograniczać. No więc no nie może tak być. To są też takie patologie, które się gdzieś tam rozwijają, ale to są po prostu złe praktyki i tak być nie może. To my powinniśmy decydować o tym, skąd kupujemy. To my wybieramy dostawców, to my jesteśmy działem zakupów. Jak sama nazwa wskazuje, my powinniśmy wybierać dostawców.
Dajcie nam znać w komentarzu, jakie trupy w szafie u Was wypadły, kiedy dołączyliście do, do, do działu zakupów, kiedy weszliście do, w nowy obszar, być może do nowej firmy, albo byliście w roli konsultanta i mieliście okazję mm, zauważyć coś, co jest trupem w szafie.
Miało być pięknie, a wyszło jak zwykle.
Dom pogrzebowy nam się zrobił, zakupowy dom pogrzebowy. Jeżeli oglądasz nas, a jeszcze nie subskrybujesz kanału, to serdecznie Cię zachęcamy do tego, żeby kliknąć subskrypcję. Pomóż nam rozwijać kanał, jeżeli te treści, które poruszamy, docierają do Ciebie, to
I do Twoich partnerów wewnętrznych, którzy za Ciebie robią zakupy.
I do trupów z szafy, to w tym momencie dobry moment, żeby kliknąć przycisk subskrypcji. Zapraszamy Cię na konferencję OkiemKupca dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego października w Warszawie.
Hotel Stay In dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego, bo możliwe, że oglądasz ten odcinek w dwa tysiące dwudziestym siódmym. To już było.
<laughs> Tam trupów z szafy nie będzie, chociaż po networkingu wieczornym mogą być jakieś zwłoki, ale to, <laughs> to zostawimy na dwa tysiące dwudziesty siódmy w takim razie.
Przeżyjemy. Dziękujemy.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku Świata Widzianego Okiem Kupca.
Okiem kupca.